To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem. 11 listopada pokażemy to razem. To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. 11 listopada pokażemy to razem.
Siemanko, tutaj TomuuqStudio, witam was, a tutaj Papers, Please, czyli papierki, proszę. To znaczy dokumenty, ale nieważne, rozpoczynamy tryb fabularny. Tutaj wiem, grałem, grałem, przyznam się, ale to nie będę kontynuował i wezmę nowy. Gratulacje! Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakładowej. Dobra, next. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy w Grestin. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami tam w Grestin w kategorii C8. Niech żyje Arstoczka! Nareszcie otwarto przejście graniczne w Grestin. 23, 82. Dobra, to zaraz sobie przeczytajcie, sobie zatrzymacie, a ja to wezmę precz. Jeps. Czekajcie, to chcę zobaczyć, co jest. Aha, transkrypt. Dobra, jedziemy. Chodźcie tu, come on, bitches. Dobra, i dokumenty. Arstoczka, Arstoczka, możesz wrócić do domu, trzymaj. Dobra, jedziemy z kolejnym działem. Pochwalę się wam na temat mojego nowego laptopa. Jest to... Kurde. Jest to tak, jest to Acer Aspire 15, 4 GB pamięci RAM, Intel Core i3, dwa rdzenie po 1,7 i to w sumie tyle było. 4 GB pamięci RAM, dysk 500 GB, graficzna to jest zintegrowana Intel HD Graphics 4400. W sumie fajne. Co? F? Co? Gender? Chwila, chwila, chwila. Aha, nie mam trybu dochodzenia. No niech będzie. Bo jak patrzę, gender, WTF. No niech już będzie, nie? A co my tutaj... Co tu w ogóle takie godziny? Co? Dobra, spadaj. Dobra, jedziemy kolejnego typa do golenia. Come here, my nigga. Jaki ryj? Dobra, się zgadza. Emil. 31, stary tutaj gość. 51 lat. Ale patrz, jak zapieprza. Jezus, myślałem, że to jest Yuri.
Wiecie, jaki Yuri chyba, kto ogląda mój Let's Play u innych youtuberów, na przykład u Tivolta, to wiecie, kto jest, nie? Z tym Yurim. Ciekawa historia z nim jest. Dobra, jedziemy. Paradizda, Arstoczka. Noż, nie mogę naklikać. Okej, jedziemy. Ja zobaczę ten transkrypt. Ha, nie żyje Arstoczka. Dawać kolejnego. Ma stałe 57 klatek na sekundę na tym laptopie. Na Papers, Please. No super, bo nagrywam w 60 FPS-ach właśnie. Wiadomo, będzie w HD, czy tam w Full HD. O, spadek FPS-ów do 20. Do 50, oj, oj, oj. Niedobre wiksy się dzieją. 40, ale dobra, jest good. Za good. Ważne, że HD będzie na YouTubie, nie? O, dalej, Republia. O, ochotnik, prawie jak ochotnik. Trochę do robienia pały murzynowi. Szybko, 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 szybko. Dawaj ten dokument, dawaj szybko. Dobra, Arstoczka masz, bo chcę jeszcze jednego, masz. Szybko, szybko, szybko. Szybko, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 no dawaj szybko, dokumenty, dobra, jesteś Arstoczka, dawaj. No nie, dlaczego to się mnie schowało? Szybko. No kurde, bierz następnego, no nie. <laughs> Przez to, że to gówno mi się schowało, ja walę. Ale dobra, dzięki wam za oglądanie, mówię jak zwykle TomuuqStudio. Ja was żegnam. Albo nie, jeszcze pójdziemy spać. A no i teraz was żegnam. Pa, patki.
As the sun goes down. Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter where we are, are, are. Doesn't matter, no.